Dzisiaj na moim kanale samochód, który wydaje mi się jest znany wielu z Wam, a mianowicie Volvo X C dziewięćdziesiąt drugiej generacji po faceliftingu. No i można powiedzieć, że o tym samochodzie już było powiedziane wszystko. Ja ten samochód wziąłem bardziej z ciekawości, żeby sobie przypomnieć, jak się jeździło tym samochodem, bo cały czas, e, jest chętnie kupowany, e, tak samo jak model X C sześćdziesiąt, trochę mniejszy. E, w salonach Volvo wiele osób wybiera ten samochód, a nie na przykład B M W X pięć czy Mercedesa G L E. E, więc dlatego chcę sobie przypomnieć dlaczego. Mm, I najciekawsze jest to, że Volvo przez dosyć długi czas, mm, e, promowało, e, że tak powiem, w parkach też prasowych było wiele wersji hybrydowych, plug-in. E, a teraz, e, słuchajcie, co ciekawe, dostałem do testów, e, diesla, od którego teoretycznie Volvo już od, ma odchodzić. E, więc to jest, e, bardzo, bardzo ciekawe. Oczywiście z mojego punktu widzenia, e, bardzo się cieszyłem, to Wam powiem podczas, e, jazdy, e, ponieważ no, tym samochodem w końcu realnie jak na takie gabaryty możemy fajne zasięgi robić, fajne, powiedzmy, e, obiektywnie dobre jak na tą bryłę auta, mm, e, spalanie. E, dobra, słuchajcie, przyjrzyjmy się, jak wygląda ten samochód. No, tak jak mówiłem, wydaje mi się, że dostało, zostało powiedziane dużo, e, na temat tego samochodu. Tak swoją drogą, e, to był jeden z pierwszych samochodów prasowych, jakie miałem okazję testować. To był chyba dwa tysiące piętnasty rok, e, a ten samochód zadebiutował w dwa tysiące czternastym roku, więc naprawdę jest to już staruszek, jeżeli chodzi, e, na rynku S U V-ów, ale cały czas, e, wygląda świeżo, mm, jest zachęcający, ma swoje jakieś tam, powiedzmy, bolączki lub może bym powiedział, mm, rzeczy, które mogłyby raczej, e, spowodować, że raczej chętniej wybierzemy samochód od, e, niemieckiej czy też japońskiej konkurencji, ale naprawdę samochód pomimo dziewięciu blisko lat na rynku, mm, broni się, a, wieloma też aspektami, no i jest cały czas naprawdę to, co się powtórzę jeszcze raz, jest naprawdę fajny, e, jeżeli chodzi o nasze świeży, bym powiedział, świeży, dobrze wygląda, nie wiać tą starością. No i dobra, jest Volvo X C dziewięćdziesiąt. E, od razu też powiem, że przełączyłem kamerę, też mamy cały czas cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę, ale chcę spróbować nagrywanie, że tak to nazwijmy, drugim opcjonalnym a-, aparatem, znaczy kamerą w moim telefonie, żeby powiedzmy być przygotowany też na jakieś pierwsze jazdy, gdzie nie zawsze mam ze sobą GoPro lub większą kamerę.
A więc też będziecie mieli porównanie jakościowe, też sam jestem tego ciekaw i chcę sprawdzić sobie właśnie nagrywanie z telefonu, że tak to nazwijmy, w takim na placu boju, jak wyglądają kolory. Ale dobra, przejdźmy do X C dziewięćdziesiąt wersja Ultimate. No, sam wygląd samochodu, no co tu dużo mówić, możecie tylko w zasadzie napisać, czy wam się podoba, czy też nie. Czy zgadzacie się ze mną, że wygląd jest cały czas świeży, czy też może już właśnie przestarzały. Spójrzmy sobie, zróbmy taki obchód. Charakterystyczne te lampy u góry. Otwórzmy sobie bagażnik. Jak to wygląda w środku, ponad siedemset litrów. Tu mamy opcjonalne też, e, e, no, opcjonalne siedzenie, czyli trzeci rząd siedzeń, roletka, oczywiście pasy dla tych takich tylnych pasażerów. To są oczywiście takie raczej miejsca dla dzieci, ale mimo wszystko fajnie, że to składa się na płaską podłogę, e, i możemy w razie co z tych dodatkowych pasażerów, e, wziąć. Więc jest to na pewno dobra rzecz. Tam z boku jeszcze nie pokazałem przycisk, ale to pewnie też większość osób już wie, do obniżania samochodów, bo oczywiście ten akurat ta wersja ma w opcji dokupione pneumatyczne zawieszenie. No tutaj będę musiał powiedzieć coś na temat tego haku, bo kolejne Volvo prasowe, które mam i ma, no tu w tym wypadku małą awaryjkę, ale mimo wszystko coś nie wyszło, nie poszło zgodnie z planem, ale można powiedzieć, że a, to jest taka, można powiedzieć, błahostka. No zobaczymy, też jestem ciekaw, co tam powiedzą przy oddaniu tego samochodu. Auto, no, lampy Tora, charakterystyczny ten grill, to cały czas można powiedzieć, stylistyka innych modeli a jest taka sama jak powiedzmy gdzieś tutaj X C dziewięćdziesiąt. Spójrzmy sobie do środka, no tu raczej też nie ma co za dużo, że tak powiem, się rozwodzić. Jeżeli oglądaliście, polecam wam test S dziewięćdziesiąt, gdzie macie mm, pełne omówienie tego wnętrza, które jest w zasadzie niemal a, identycznie, łącznie z y, kryształową gałką z firmy szwedzkiej, e, o ile dobrze pamiętam, Orrefors. Bardzo ładnie się podświetla nocą. No, wnętrze jest bardzo minimalistyczne, e, chociaż mamy te przyciski tutaj na kierownicy, to jest cały czas plus. Nawet się za specjalnie jakoś tam, powiedzmy, nie palcują. No i teraz słuchajcie, odpalę sobie go na chwilę, żeby wam pokazać e, zmiana przede wszystkim w takim polifcie, no to są te liczniki, inny wygląd. No klima niestety trochę a, zagłusza nam, ale mamy na zewnątrz dwadzieścia siedem, a nawet było przed chwilą trzydzieści stopni. Mm, no i dla mnie największą zaletą oczywiście ten monitor e, Już bywają lepsze, jeżeli chodzi o rozdzielczość wyświetlacza, chociaż to ustawienie takie pionowe wyświetlacza jest bardzo wygodne, jeżeli chodzi o na przykład mapy. I teraz tak, mapy to jest coś pięknego. Samochód ma wgrane e, mapy Google'a. Mm, tak w zasadzie, w zasadzie wydaje mi się w, chyba już we wszystkich nowych modelach Volvo. No i mapy Google to są identyko tak same e, jak w naszej aplikacji telefonowej mapy Google. E, Dodatkowo samochód ma podpięcie do internetu, jest to subskrypcja e, po podstawie na cztery lata i wpisujemy sobie wszystko wygodnie, identycznie, analogicznie jak w telefonie. E, Działa to o tyle dobrze, że nie dość, że tu mamy mm, mapę nawigacji, no oczywiście na centralnym wyświetlaczu, to jeszcze między licznikami. No i ktoś może powiedzieć, ale przecież to już mają inne auta. No niby tak, tylko że jeżeli większość z nas, a tak wychodzi na to, korzysta na przykład z Apple CarPlay Android Auto, które niestety tu jest tylko w wersji przewodowej, nad czym ubolewam, bo nie wziąłem kabelka, a są tylko wyjścia na U S B C, tutaj z tyłu, jak i z przodu, no i dwunastowoltówka, jedynie wspomagałem się ładowaniem indukcyjnym. To jeżeli mamy w większości aut, przynajmniej nie spotkałem się jeszcze w innych autach, żeby można było wyświetlać e, mapy Google transmitowane za pomocą na przykład Apple CarPlay na centralnym tutaj wyświetlaczu. A jedynie wiem, że w Ferrari jest takie rozwiązanie, w sensie, że tam jakby głównym ekranem są również liczniki i tam też poka- jest pokazywany obraz właśnie z telefonu, czyli Apple CarPlay lub Android Auto, ale to jest już zupełnie jakby inna sprawa. Więc to na pewno duży plus. Minimalizm, jakieś proste przyciski do podgrzewania szyb, ściszanie, czy też takie pauzowanie, wyciszanie radia utworów. Ładny patent z tym tutaj otwieraniem schowka. Ogólnie jakość, jeżeli chodzi o materiały, przeszycia, robi to robotę, fajnie to jasne wnętrze rozświetla nam. Jeszcze mamy oczywiście piękny dach panoramiczny. Czy przydatny, to już sami musicie ocenić. A jedynie może miejscami mam wrażenie, że konkurencja, no tutaj akurat niemiecka jest lepsza pod względem e, wykonania. Mm, ale cały samochód można naprawdę wygodnie, komfortować. Mieliśmy okazję jechać w pięć osób, więc e, naprawdę nie było problemu. No jednak Volvo jest cały czas rodzinnym samochodem i tutaj oprócz oczywiście izofixów, to muszę pokazać, bo jest to ciekawe dla starszych dzieci. Jest ten taki, nie wiem, ala fotelik, który powiedzmy się tutaj ten taki które się podnosi, można go zrobić z tego fotelu. Bardzo fajne rozwiązanie. Oczywiście klasycznie podłokietnik z cup holderami. Ale to wiecie, taka prezentacja moja. Czterostrefowa klimatyzacja, nie, przepraszam, tu jest tak, czterostrefowa podgrzewane siedzenia w opcji wyjścia U S B C. Bardzo ładne to jest jasne wnętrze, na pewno będzie trochę trzeba je poczyścić, ale no to jest chyba jakby tutaj gdzieś normą. E, zamknijmy sobie, zaraz jeszcze zostanie parę słów o jeździe. Mm. No, słyszycie, dieselek. E, to jest naprawdę, się zdziwiłem, że dostałem do testów Volvo z dieslem. E, to aż żal było, że tak powiem, odmówić, bo wydaje mi się, że to jest jeden z częstszych, e, jakby wyborów w, ogólnie w suwach przez klientów marek premium, e, więc to naprawdę fajne. A tu, no cóż, tu mamy tylko dwa zero. dwa zero, już trzy żadnej, że tak powiem, większej ilości cylindrów nie dostaniemy, jak ma to miejsce w konkurencji. W zasadzie chyba tylko w niemieckiej, bo niestety z bólem serca muszę powiedzieć, że nawet mój ulubiony, że tak to nazwijmy, Lexus też już zrezygnował, przynajmniej w Europie, z V sześć na poczet jednostek turbo hybrydowych, ale o układzie rzędowym cztery R cztery. No dobra, zamontuję kamerkę i Wam dosłownie jeszcze w paru słowach powiem na temat jazdy, że tak powiem, tym właśnie staruszkiem, jakim jest X C dziewięćdziesiąt, dosyć powiedzmy już zasłużony, wysłużony S U V, ale czy cały czas zły? No to wydaje mi się, że powinniście też mi dać znać, co myślicie na temat właśnie X C dziewięćdziesiąt, czy cały czas jest aktualnym samochodem, to co pytałem się wcześniej, czy jest świeżym. Jeszcze dosłownie takie za chwilę Wam tutaj wytłumaczę, a może bardziej z katalogu producenta, co znaczy ten napisik Polestar, bo brzmi, że auto jest mega sportowe. Jeżeli ktoś zna trochę historię, to wie, że zawsze Polestar to były te takie, można powiedzieć, topowe, fajne, szybkie Volvo. Teraz troszeczkę jest to jak ze znaczkiem A M G, no może trochę przesadzam. No i najciekawsze jest to zmienione oznaczenie Volvo, cokolwiek to znaczy, kiedyś benzyny B, no klasycznie i D, D pięć to były dieselki, teraz jedno i drugie ma oznaczenie B, więc a, dziwne czasy, dziwne czasy, no ale cóż, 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 cóż mamy począć.
Zanim ruszymy, to jeszcze Wam tylko przeczytam, czym jest, uwaga, ten znaczek Polestar, a dokładnie oprogramowanie Polestar Engineering Optimization. Jest to optyma-, optymalizujące pracę zespołu napędowego, umożliwia bardziej precyzyjną, zrównoważoną jazdę. Wspólnie z inżynierami z firmy Polestar zoptymalizowaliśmy ważne aspekty osiągów, takie jak praca silnika w zakresie średnich obrotów, zmienianie biegów i reakcja przepustnicy. Hmm, no ja tego jakoś nie odczułem, bo jest tu oczywiście tryb Polestar, jest tryb między innymi offroadowy, który podnosi zawieszenie. Kiedyś nagrałem taki filmik, jak działa to zawieszenie w Volvo X C dziewięćdziesiąt, więc możecie mi napisać, to Wam udostępnię. No i oczywiście mamy jeszcze tryb komfort, ale czy jest jakaś różnica? Za specjalnie jej nie wyczułem. Samochód raczej jest nastawiony na komfort, więc, e, więc e, o czym, dlate-, dlaczego tak w zasadzie o tym mówię, bo nie byłoby to jakby jakieś super ważne, ale za ten dopisek Polestar i ten tryb Volvo każe sobie dopłacać pięć tysięcy. A więc naprawdę zastanowiłbym się e, i bardziej wydał te pieniądze, a bardziej dołożył do zestawu dziewiętnastogłośnikowego Bowers and Wilkins, e, który gra bardzo dobrze, bardzo czysto i jest, e, no można powiedzieć, jednym z ciekawszych e, nagłośnień, jeżeli chodzi na rynku. Oczywiście subiektywnie mogę powiedzieć, że lepiej mi się gdzieś z reguły słucha muzyki na Marku Levinsonie w Lexusach czy w Porsche. No, ja wiem, że to jest trochę wyższa liga na Burmesterze, e, ale no nie mogę się przyczepić, audio gra bardzo, bardzo dobrze i kosztuje tylko, znaczy tylko albo aż dwanaście tysięcy, bo we wspomnianym Porsche to jest nawet wydatek, też marka premium, może jednak bardziej luksusowa, to jest gdzieś wydatek rzędu dwudziestu, dwudziestu kilku tysięcy w zależności od e, modelu. Mm, jeszcze tak, dokładnie, przepraszam, czternaście i pół tysiąca dokładnie, Sprosto-, sprostowanie moje małe. E, a dobra, teraz sobie pojedziemy, e, tym staruszkiem, tym wysłużonym autem, który jest takim rodzinnym okrętem, a jeżeli chodzi o suwy, dieselek ładnie, delikatnie mruczy, chociaż wszystko jest ładnie wygłuszone, no i to jest najfajniejsze w tym aucie, podwójne szyby, ogólnie aż miło się nim jedzie, jest naprawdę fajna izolacja, e, od gdzieś tutaj, e, drogi, od całej jakby tutaj otoczenia naszego, wokół którego się znajdujemy, wokół którego parkujemy.
I to jest bardzo, bardzo miłe, takie kojące, naprawdę w tym aucie można trochę odpocząć, jak w limuzynach segmentu F, które bardzo lubię. Przyjemnie się tym autem jeździ, pomimo że nie należy do najmniejszych, niecałe pięć metrów długości, ale łatwo w miarę się nim parkuje, powiedzmy względnie. Eee, ale tak, cóż tu mamy pod maską, bo słowo diesel dzisiaj wydaje mi się, że jest trochę zapomniane, zwłaszcza jeżeli chodzi o testy aut nowych. To jest już coraz rzadkość, nawet widzę, jak koledzy gdzieś tam wrzucają takie relacje na Instagramie. O, odebrałem coś, diesel i tam tysiąc zasięgu. No już dzisiaj takich zasięgów się rzadko widuje, tak naprawdę w elektrykach już zaczynamy być przyzwyczajeni, że przejechałem trzysta kilometrów, jest, ale tak wiecie, tam cztery procent baterii. No, jeżeli chodzi o ludzi z tak zwanych B E V, Battery Electric Vehicle, to jest temat na osobny filmik czy też artykuł, więc naprawdę mam tendencję do rozwodzenia się na inne tematy, więc zostawmy to naprawdę na inny artykuł, filmik. Volvo Diesel, bak, nie powiedziałem, co to zawsze mówię w filmikach, siedemdziesiąt jeden litrów, dieselek dwa zero R cztery, wspomagany miękką hybrydą. Miękka hybryda, nie wiem, czy się jakoś diametralnie tu przekłada na spalanie, bo ciężko mi powiedzieć w porównaniu do tego diesla sprzed paru dziesięciu lat. Ale na pewno jest gładkie ruszanie ze systemu start-stop, to na pewno. Diesel ma dwieście trzydzieści pięć koni i naprawdę ma tego, no może właśnie z tej hybrydy ma takiego delikatnego boosta, jest naprawdę żwawy jak na tak małą pojemność w tak dużym suwie. Moment około czterystu, przepraszam, pięciuset newtonometrów, więc to, to jest taki, powiedzmy, gdzieś normalny wynik, powiedzmy, ale naprawdę dieselek można się zachwycić, jeżeli chodzi o to, że to jest naprawdę dwa zero, daje sobie radę. Spalanie na dystansie gdzieś tam nad morze jechałem autostradą sto dwadzieścia, trochę szybciej przez moment, no to spalanie w okolicach ośmiu litrów, więc wydaje mi się, że jak z pasażerami na fulla i bagażem, no to naprawdę jest to rozsądny wynik w takim samochodzie. Hmm. Tak jak mówiłem, nagłośnienie ciekawe jest i ogólnie samochód cały czas kosztuje, no w zależności od wersji, możemy tu mieć od trzystu z małym hakiem do ponad czterystu tysięcy, jak w tym wypadku, więc no to już wszystko zależy od preferencji osobistych, na co się zdecydujemy, ale naprawdę tutaj zwłaszcza to pneumatyczne zawieszenie, no to warto za to dopłacić, bo to jest mimo wszystko bardzo dobra opcja, bardzo dobrze tłumi nierówności.
Mm, I wydaje mi się, że Volvo X C dziewięćdziesiąt jest cały czas takim minimalistycznym samochodem, w którym naprawdę jest tak rodzinnie, można poczuć się jak w domu, tak jest, nie wiem, przyjemnie strasznie. Jakbyśmy zaraz mieli usiąść w ulubionej kanapie, przykryć się kocem i pić herbatkę. A jest coś w tym, bo gdzieś w niemieckich autach jest bardziej tak, e, odpustowo, jak ja mówię, więcej tych świecidełek, wiadomo, one są technologicznie bardziej nowoczesne, ale wydaje mi się, że Volvo pod, na każdym jakby aspekcie nie ucieka tak daleko od, e, swoich konkurentów i wydaje mi się, że to był bardzo ciekawy tutaj test, e, znaczy bardziej taka moja przejażdżka tym samochodem, żeby sobie przypomnieć, bo kto wie, kto wie, może niedługo będzie jakiś nowy następca, ale patrząc na a, nowości Volvo, to raczej niestety z bólem serca pewnie musimy się przygotować na coś mocno elektrycznego. Mm, Chociaż jednak tutaj gdzieś ten rynek, e, cały czas gdzieś w suwach widać, że a, cały czas gdzieś tutaj pewnie dominują diesle albo stanowią jednak sporą część, a, rynku, e, jeżeli chodzi o właśnie wybór silników. E, Ciekawy samochód, cały czas wydaje mi się, że warto go rozważyć, jeżeli chcecie taki nowy lub też używany. E, No cóż, e, jedynie, a właśnie, jedną rzecz, którą miałem wam powiedzieć, to jest awaria w tym samochodzie, to jest awaria holowania tego haku. Nie wiem, jak się go chowa, w sensie normalnie jest awaria, czyli raczej go nie można schować, bo próbowałem przyciskiem, a nic, za każdym odpaleniem jest ten sam błąd, więc, e, nie wiem, być możliwe, że poprzedni testujący użytkownik tego auta coś musiał zrobić lub też po prostu czasami są takie wady fabryczne, a, które trzeba gdzieś tam na początku, mm, zweryfikować. No tak bywa czasem niestety, nowe auta. <laughs> A, ale ogólnie samochód bardzo ma pom-, e, pozytywnie odbieram, e, naprawdę bardzo taki przyjemny po prostu S U V. Bardzo przyjemny suwik, z chęcią bym sobie nim pojeździł, a jeszcze dłużej, a zwłaszcza na trasę. Naprawdę jest bardzo przy-, przyjemny, więc, e, ale rodzinny, typowo rodzinny samochód, e, bez jakichś tutaj większych emocji, jeżeli chodzi o sport i prowadzenie, które raczej no, jest takie komfortowe i a, przyjemne. Ja się z wami będę żegnał, to był taki naprawdę na szybko nagrywany test, samochód miałem dosłownie na parę dni. Eee, dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o X C dziewięćdziesiąt. Mm, no i zasubskrybujcie mnie, dajcie łapkę w górę, zaobserwujcie mnie na Instagramie, no i napiszcie mi, jakie samochody chcecie widzieć na moim kanale, jakieś używane, może bardziej sportowe. Będę starał się, e, sprostać waszym gustom. Ja się z wami żegnam, cześć!